Wszystkim, z wami Mulfi. Ze mną idziemy dziś z moją nową klasą na spacer. Jeden odcinek mi się nie udał i nagrywam znowu, bo się wyłączyło bardzo szybko. Zaraz, okej. A to jest, kurde, mój kolega, który ma YouTube kanał.
Nie dadzą rady wyjść, jak się najedzą.
Okej. No to potem nagramy coś ładnego. Już dużo nagrywam, ale okej. Tu jest jakaś nora. Nora jakiegoś lisa małego. I mucha. Nikt nigdy nie widział muchi.
Liścia.
Liścia? <laughs> O kurde, patrzcie, to liść. To jest niemożliwe, okej. Mamy śniadanie, więc okej, pa. Za chwilę. Tu bardzo mały grzybek. Żaby widzieliśmy, ale tu milion ich. McDonald's.
Co jeszcze? Przypomnijcie sobie.
Pani tu nam dała takie cukiereczki. Gnilus.
Aha.
Grzeczne ludzie. Wszystko jest ładne, tylko ta butelka tu leży. Jak tak można? Tu ja nie wiem co. O kurde, nagrywa się? Tak.
Bagno, wskakuj!
Ja nie wiem, co to jest. Kurde, nagrywam, a ty tam bagno mówisz.
Bagno. Ale naprawdę wygląda jak bagno.
Trochę.
Co wy tu robicie?
Nagrywamy na mój YouTube kanał, okej.
Skoczyć na
Idziemy. Tu jest taka kupa. 24, 21 osoba, tak? Kurde.
Ty mnie nagrałeś?
Tak. Patrzcie, on w Pokemonów sobie gra.
Co? Dobra, więc idziemy dalej.
O, jakie wysokie! Jakie wysokie drzewo.
Ej, oj, ciekawie by wyglądał jego
I właśnie to jest Kozia Góra. Pigura.
No to Gdyby się tu wywaliło.
Śmiergongóra. Byłem na Babiej Górze, na Kozie jeszcze, na Baraniej trzeba być. A jest Barania Góra?
Jakąś taką.
Samochód. Wskakujemy na samochód. Ten nadal sobie gra w te Pokemonki, łapie sobie. Ja też poprosił, żeby ściągnąłem. Ja nie wiem, co się tym robi, ale sobie ściągnę, niech będzie. Dwa wejścia. Gdzie mamy iść? W gówno czy w siki? Kurde. Ale nam ludzie w sikach powiedzieli, że trzeba iść w gówno. <laughs> Tu ja znalazłem jajko.
Cieszę się
No, ale jajeczko znaleźć jest lepsze niż jakieś, kurde.
Chłopie, raz w piaskownicy było jajko.
Żmii czy czego?
Pająka.
A wiesz, że
Może dzisiaj nabiję jajko. Chłopie, taki kokon był.
Pajęczyna.
Taki kokon pająku.
No na pewno.
Nabiję może dzisiaj
Grzyb, ale to jest żywy. Taki grzyby. No i... Antek, okłamałem cię, mam jeden, nie, 20 subów, a 25. Sorry, że cię okłamałem.
Pająk chyba.
Gdzie?
Nie ma, jednak nie ma.
Jest. Taki malutki. Patrz, Na kamerze tego nie widać.
Tutaj.
Widzisz?
Nie ma pająka.
Prawie tego nie widać na kamerze. Tu jest, widzisz? Osia.
Nie jest pająk, tylko mucha.
Dobra, idę dalej. Szybko, bo nas czekają.
A i robię butterflipa.
Pam, liść. Butterflipa zrobił ładnego. Masz jaki debil. Bam. Chcę znaleźć wodę dla ładnego kadru.
Foksy masz?
Tu nic nie ma, ani wody, ale jest ładne niebo. Kurde. To jakieś drzewa, tu słońce świeci i nic nie widać. Światuje, kurde. Takie bardzo wysokie. O kurde, patrzcie!
A i ono już krzywo wisi.
Ej, no może spaść.
Takie na ten.
<laughs> A my takie, okej.
A my takie, o, pani nie ma.
Kurde, zaraz powinna na nas spaść, dlatego że my tak mówimy. Ale ja szybko, dopóki to spadnie, to już przebiegnę.
Ja też.
Już przeszli. Ale jak będzie tak spadało, to chyba nie wiem.
No to nie.
No to jak będzie tak prosto spadało, to ja tutaj odejdę.
O, jaki gigant.
Ale wysokie. Tego nawet nie widać. Tu jest takie. A, chyba to tak się leci. A tu też jest ten blogar. Blogar. Ui. Tu była taka mała rzeczka, ale już nie ma jej. Kiedy będzie deszcz, to będzie. Właściwa kupa. O ja nie mogę, zauważyłem wodę, jak to możliwe? O kurde, o kurde. <laughs> Twój stary. Wszyscy mają lekcje, a my nie. Fuck.
Patrz!
Drabinka, wchodzimy na drzewo?
No.
Drabinka!
To jest drabinka!
Żeby to nie spadło tam.
No niech spadnie. Gdzie koks?
Patrzcie, patrzcie, jak was dziewczyny wygryzły. Dziewczyny pierwsze maszerują, najwięcej siły mają.
No chyba.
No co ty robisz, żeby nie spadało?
No tak, niech to spadnie sobie. Roman, dawaj.
Żeby ci wzięła do
Jest, to spadło!
No i co? Tapetę liści malikowane. Ale przypał!
To człowiek...
Przypał! Naprawdę spadło to.
Mnie trochę. Błoto główne. Zobaczcie. Tfu. Marcin Deluxe. Plujcie.
Nie Marcin Deluxe.
Muchomor, muchomor, muchomor. Jak ty nagrywasz?
Dzień dobry, dzień dobry.
Już nie gra Pokemony, bo jego jeden tam Pokemon znalazł, który atakuje 1000. 10 tysięcy. Prawda, że znalazłeś Pokemona, który atakuje 10 tysięcy? No to przychodźcie tutaj na Babią Górę i znajdziecie Pokemonów i grzyby. I grzyby. Widzicie grzyby. Pokemony w grzybach się chowają. <laughs> Takie same błota gówna. Ja wiem! Patrz! To wygląda jak łapa giganta. Wygląda jak łapa giganta. Grzbiet, kurde.
A to się nagrywa?
Teraz tak.
A pokaż to, ile to już czasu?
Nie, jeszcze się nagrywa. 7 minut już trwa. Dziewczyny śpiewają. Śpiewaczki młode. Ha!
Dziwki. Powiem wam
To nie jest. Co?
Po co dziewczynom cycki? Po co dziewczynom cycki? Nie wiem. Żeby chłopak miał gniotki.
<laughs> Nie, ja to powiedziałem, więc nie trzeba się odsubskrybować. Od niego się odsubskrybujcie.
Ode mnie?
Nie, od ciebie.
A ja kanału nie mam.
No to odsubskrybujcie. Grzybki!
Pamiętajcie, mnie subskrybujcie. Grzyby!
<laughs> Kurde, to jest mały grzybek.
To jest mały debil.
<laughs> Jaki mały, to jest duży.
Ten!
No, ten grzybek.
Mały kordoplastik.
Ale jaka górka. Co mówisz?
Twoja babcia wciska kapcie. To mówię.
No to byłoby fajne.
By było tak.
Ciężko by było, a nie jakaś babcia.
I taka jakaś
Tutaj babcie wchodzą. Oj, ale z tej góry by się fajnie driftowało tutaj.
No.
Na rowerze. Na rowerze. Tamte?
Dziewczyny by pospadały.
Jest! Poszło.
O kurde, no. Nie, zaraz zacznie się ciężka droga. Mam nadzieję.
Chyba tu idziemy.
No to dla nubków. Ktoś już się zmęczył.
Ktoś tutaj się zmęczył.
A kto to? To Antek Hibantek. Ale mam bardzo ładną to coś co.
Nerkę.
Tak, my idziemy tam, stary.
Nie, to
A ktoś ma popita. Ja też pierwszy!
Ja będę pierwszy.
A nie, to nie, tak tam droga słaba. A to już się zaczyna. Bardzo łatwa droga, to jest bardzo wszystko łatwe, a ktoś tam już mówi: matko, ale to ciężkie, ale ja się wspinam na górę.
Ktoś się zmęczył!
<laughs> Też ja się wspinałem na górę 1775 metrów. Babia Góra. Siano. O nie, tam znowu droga dla nubków. On jest smutny. I ja też. Tak jest. Odcinek trwa 10 minut i to jest fajne. Dawno takich długich odcinków nie było. Grzyby, grzyby, grzyby.
Grzyby!
Grzyby! Takie są jadalne.
Zmierzył się ze mną albo z moją siostrą, to by przegrał. Ty byś przegrał.
No.
Czym? Paulina mówi, żeby z Karolem.
Halo, dobra, do tyłu, bo już za dużo was jest z przodu.
Do tyłu.
Nie słyszeliście do tyłu? A nas po prostu. Daniel, chodź na
Wracamy. Wracamy na dół, bo tu się nudzi.
Tak.
Tu nas przeganiają, jakby jesteśmy kamerzystami za klatami. Możemy być tylko po centrum, bo stąd nas wyganiają, z tej grupy, z tej też nas wyganiają, wszędzie nas wyganiają. Nasza trójka jest bardzo słaba. Ciekawe, gdzie jest to? A tam jest Tobiasz.
Tobiasz znów przeszedł na złą stronę
życia. Przejdź na dobrą stronę życia. Dołączaj do naszego